Mój Bazyl w pełni sił. Jak się bawią razem z Baką, jakie ma uszy postawione, jaki zainteresowany, jak za nią skacze. To jest prawie osiemnastoletni pies. Czasami ledwo chodzi, a tutaj nagle odzyskuje energię. Kogucik się robi. Tutaj wącha ją. Zaciekawiony, ogon do góry, uszy do góry. Co to robi? No, jeszcze trochę i... No mówię, to jest pies, który ledwo chodzi. Tak, tak, Bazy! O, no właśnie widać efekty starości. Ale ja nie mogę. Co to robią kobiety? Się śmiejąc, nie? Ale to robi popęd. O, Bazyla już trochę denerwuje. Ale mimo wszystko tam koty latają. Jest po prostu... <laughs> Jestem zadziwiona, ile ma energii mimo wszystko mój pies. Jak znacie go z innych, innych filmików, to wiecie, że idzie bardzo powoli, ledwo, ledwo. A tutaj po prostu ożywiony. Ożywiony. I nawet le, le, no jest nisko podłogowy, więc nawet lekko skacze. No po prostu zadziwiające. Jednak natura mnie zadziwia za każdym razem. To jest po prostu. No, <laughs> mój piesio jeszcze się pobudza, jak jest gotowane mięsko. To też nagle biegnie. Tak to czasami drepcze. Krok za krokiem. Już nie mam siły. Jestem taki stary. Żeby nie było, on nie do, praktycznie nie widzi i nie słyszy. A jednak czuć czuję. <laughs> No już dawno go takim pobudzonym nie widziałam. No. Trochę się złoszczę, jak Baka ma teraz y, ucieczkę, bo przychodzą inne psy na podwórko. Ale w tym momencie mega szczęśliwa, że mój pies się ożywił. No ju, ju, już, już. No. Co, Baka? Ożywiłaś Bazylka? No, drepcze, już jest w swoim świecie. Gdzie ja jestem? Coś się jeszcze zadzieje, czy już? O, jeszcze coś tam niucha. No i tak się skończyła zabawa, ale jestem pod wrażeniem. Wszystkiego dobrego, pa.